Takie coś jedzie przed nami i wyobraźcie sobie, że ta kopareczka, która jest tam, to gówno, w ogóle nie jest przypięte, co oznacza, że chwilę temu <laughs> prawie się to wjebało w nas, więc próbujemy za wszelką cenę teraz wyminąć to. I właśnie to teraz zrobiliśmy. Jak wygląda oświetlona droga na Sri Lance? Tak to właśnie wygląda. Jula przejechała dzisiaj bardzo dużo kilometrów i to w nocy.
No, ale jestem tak zmęczona.
I <laughs> wcale nas nie zabiła.
<laughs>
<laughs> Tak, tyle brakowało ogólnie, ale oj tam.
Ej, ale że my się zmieściłyśmy, nie?
Ja nie wiem, jak ty to zrobiłaś.
Ja jestem w szoku.
Szczerze, ja naprawdę odmówiłam już Maryśkę, nie? To nie jest tak, i to nie jest tak, że życie ci między oczami miga.
Ja przycisnęłam gazu.
Wcale nie, ja po prostu widziałam ten wypadek, ja po prostu widziałam oczami wyobraźni, widziałam tą czopkę.
Ja też, ja też. I dlatego jeszcze bardziej wcisnęłam gaz i pewnie dlatego zdążyłyśmy.
A ja jeszcze zobaczyłam ten autobus z lewej strony, nie? I po prostu sobie pomyślałam, aha, a więc...
Ja mówię tak, najwyżej się wjebiemy na autobus tyłem, nie?
Tak, tak.
Byleby już zjechać na tą stronę.
No. Ja czułam, że w ostateczności przejebiemy bokiem przez autobus. Nowy hotel, nowy basen. Wszystko byłoby fajnie, gdyby nie to, że nic nie widać, ale dzięki mojemu telefonowi wszystko widać. Bo mój telefon robi, żeby było mega jasno.
Dokładnie.
Idziemy jeść.
Nagrywasz?
Idziemy jeść. Pan z policji turystycznej, tam o, gdzieś, jest troszeczkę posrany, że będziemy jechać tą drogę.
Ale przekochany, sprawdził nam wszystko.
Jest przekochany, tak. O, to jest droga, którą będziemy jechać właśnie.
Musimy na jedynce, no pewnie pan nie uciągnie.
Także taką drogę musimy sobie pokonać. Pan się troszeczkę osrał i stwierdził, że nie damy rady tym naszym samochodem i że mamy jechać very slowly. Very, very slowly. Więc jedziemy na jedyneczce. Very, very slowly.
Ogólnie na jedynce się nie...
Sukces! Dojechałyśmy tutaj. Jest nasz samochód jako jedyny dzielny, dobry samochodzik. A my idziemy teraz na super wysoką wieżyczkę, gdzie ja się chyba osram ze strachu. Ja muszę na to wejść. Ja zginę. Jest gorzej niż źle. Wydawało mi się, że dam radę. To jest chyba pierwsza atrakcja ever, która mnie pokonała, jeżeli chodzi o wysokość, tak serio. Nie jestem w stanie się normalnie ruszyć i jakby ktoś przyszedł się tutaj ze mną wymienić, to ja nie sądzę, żebym to zrobiła. Stoję sobie na schodku i z niego się ruszam. To jest widok za mną. Ogólnie jest dużo jakby chmur jeszcze, bo jest wcześnie rano, jest 8 z kawałkiem. Jula poszła do góry, ale mówi, że już jest tak wąsko, że jej się dupa nie mieści. Ja szczerze mówiąc mam ochotę, żeby mnie helikopter zabrał.
Nigdy się tak nie bałam. Nigdy mój lęk wysokości tak nie dał o sobie znać jak tutaj. Jestem po prostu tak przerażona. Te schody są takiej wielkości. I po prostu trzymam się tej pierdolonej ściany, jakby to było wszystko, co mam w życiu. Nie wiem, jak ja sądziłam, że mogę to zrobić. Dużo ludzi przecież pisało w komentarzach, że to jest naprawdę, nawet dla tych, co myśleli, że sobie dadzą radę, to to, że to jest ciężkie. Nie wiem, dlaczego ja myślałam, że dam radę. Co mnie w ogóle podkusiło? Tak wyglądają te schody. Ja się ledwo obracam. A tutaj w górę wyglądają tak. To jest nasz widoczek. Dopiero tutaj tak naprawdę coś widać. Czy wy widzicie te stopnie? Ja staram się być odważna, ale naprawdę jest to ciężkie. Nawet nie chcę myśleć, jak jest daleko w dół. I nawet wyciągnęłam rękę, Jula, poza barierkę. Jestem odważna. To jest szczyt. A ja ogólnie boję się ruszyć. Jestem tak blisko, że się popłakać. Tam jest szczyt. Ja wiem, że jest jeszcze jedno piętro w górę, ale ja tam nie wchodzę. Ja po prostu nie mogę, nie? Jestem sparaliżowana. Totalnie sparaliżowana strachem. Boję się obrócić. Boję się... O Jezu. O Jezu. Spojrzałam w górę i zobaczyłam, jak chmury się ruszają i myślałam, że wieża się rusza. Tam ktoś idzie. Chyba czas schodzić. I tak się przepuszcza ludzi. To była właśnie wizualna reprezentacja, jak się tutaj przepuszcza ludzi. Musiałam wejść do tego i siedzieć tam. Okej, jestem odważna. Weszłam tutaj. To jest widok. Ja w ogóle się nie mogę skupiać na tym widoku, jestem tak osrana. I chyba jest czas schodzić na dół, nie? Więc niestety z szyją, w sensie z uprzężą na szyi, ale pokażę wam, jak jest tutaj wąsko w niektórych miejscach. Jest tak wąsko, że wchodzi się schodek po schodku i stykasz się dupą z barierką i ze ścianą. Także ja jestem przerażona, ale schodzę. Tutaj był mój pierwszy hiding spot, jak nagrywałam, że płaczę i w ogóle, że jest dramat i nadal jest dramat. Ale schodzę w dół, nie? Więc jakby gdzieś tam mój oddech się uspokoił, czuję się troszkę lepiej, ale nadal jest ciężko. Każdym razem jak ja wybieram takie super atrakcje, To coś jest kurwa ze mną nie tak. Mi się wydaje, że ja po prostu dam totalnie radę i że świetnie sobie poradzę i w ogóle, że jestem niepokonana i okazuje się, że jednak jestem do pokonania. Natomiast ważna rzecz jest taka, że nie pokonało mnie to. Weszłam na szczyt, poryczałam się po drodze, dostałam chyba z 10 ataków paniki, ale weszłam, dałam radę. Co prawda <laughs> wchodząc mówiłam cały czas do siebie, że dasz radę, Natalia, dasz radę, jeszcze tylko jeden stopień, Natalia, dasz radę, dasz radę. I ogólnie powtarzałam sobie, że dam radę przez całą drogę, ale dałam radę, tak? Więc jestem z siebie mega dumna ogólnie. To jest dla mnie duże osiągnięcie. Teraz już mogę mówić trochę swobodniej, stoję już na takich troszkę normalniejszych schodach, gdzie mieszczą mi się obie stopy, a nie tylko kurwa jedna.
Więc to jest ta wieża, jak się patrzy trochę z dołu, tak trochę z połowy jakby. Także, no powiem wam, to robi wrażenie jednak, nie?
Widoczek za mną. Przeżyłam, jeszcze trochę zostało do dołu, ale za chwilę wchodzę już do środka, do wieży i będę schodzić po tych schodach, które są w środku, więc to już w ogóle wtedy nie będzie problem. Także nie wierzę, że to przeżyłam, byłam przekonana, że tego nie przeżyję. Jedyne, czego żałuję, to, że nie wzięłam w sumie drona, bo chciałam nagrać tą wieżę trochę z drona, nie udało mi się, bo nie wiem, stwierdziłam, że nie dam rady go wziąć ze sobą, jakby nie pomyślałam w ogóle o tym, że mogę nagrać po prostu tą wieżę z boku, także tego żałuję. Ale weszłam na górę, weszłam na szczyt, przeżyłam, nie wiem jakim cudem i to jest takie osiągnięcie, że nikt mi go nie zabierze już teraz. Siedzimy sobie w restauracji z Julą. Jula zamawia, ja właśnie siedzę z widoczkiem i czekam, zamówiłyśmy sobie jedzonko, kawkę i coś słodkiego. Dobrze, więc jest godzina 9:30, jemy spaghetti na śniadanie. Jula sobie je bajgla. Mamy ciasteczka i kawusię mrożoną. Jak twój bajgiel z łososiem? Dobrze, czyli w końcu Juli coś chyba smakuje. A ja zaraz spróbuję mojego spaghetti, bo nic innego mi nie pasowało w menu, a już chciałam coś zjeść. I jemy sobie z takim widoczkiem eleganckim. Chciałyśmy poinformować Was, jak wygląda poziom cukru w Sri Lance. To będzie teraz edukacyjny odcinek. Poziom cukru wygląda tak, że to jest bita śmietana, której jest tyle. I która jest tak słodka, że mi się chce zżygać po prostu od samego picia. To niby jest kawa mrożona. Tutaj mamy super ciasteczko, które wygląda zajebiście. Natomiast cukier, to w sensie ten krem, całe to składa się w 100% z cukru pudru, który po prostu jest wymieszany z barwnikiem. Więc zauważyłyśmy ogólnie podczas naszej wycieczki na Sri Lankę, że oni uwielbiają cukier. Jak robili smoothie w sklepie, to na taką szklankę tyle było owoca, gdzieś tyle było cukru. Biały cukier. Także jakbyście kiedykolwiek jechali na Sri Lankę, proście wszystko bez cukru albo o połowę cukru mniej, bo to jest moja kawa mrożona, której ja się zżygam chyba zanim ją dopiję do końca po prostu.
To się podnosi?
Tak. Nie, no jest. Ale ja bym dolała.
Nie, no mi się... Nie, jest dużo. Jest dotąd. Do F, które oznacza full. A gdzie się olej sprawdza?
Powinien być takie...
Właśnie wiem, szukam tego. Jest na max.
No.
Wszystkie płyny, które trzeba, które są w okolicy, są na max.
Nie, nie jest aż taki gorący.
Tak? No, że tylko maska się tak nagrzała. O, a to nie? To nie jest to? Engine oil, Jula. Napisał.
No ale tego się nie odkręca, to się dolewa, Natalia.
Tak? Aha.
To.
To tutaj się patrzy?
Powinnaś mieć... Nie, patrzy się na takie...
Wiem, takim w tym, nie? To się tak wydaje, że powinniśmy mieć taki...
Ale nie mamy takiego.
Jedziemy tak zajebistą drogą właśnie teraz. Dziura na dziurze normalnie.
No to już bym poszła tu.
A my idziemy centralnie przez hotel i jego boczne jakieś zejście do jakichś panów, którzy nas niby przeprawią na drugą stronę tej rzeczki.
Ej, ale fajnie, ale to nie...
Dobra, postanowiłyśmy, że idziemy jednak po prostu z lokalsami. I wyglądamy jak totalnie oderwane od rzeczywistości, nie? Ale idziemy.
Ja jestem lokalcem, Natalia, to co?
Ja nie wiem, Jula, jak ja wejdę do tej łódki, kurwa, nie? Bo ta łódka to jest jakiś albo kajak, albo nie wiem co. Ja nie wiem, dlaczego pan płynie tak dziwnie.
No bo za chwilę sobie, wiesz, z nurtem go poniesie.
Aha.
Czaisz?
Okej. Okay. Ogólnie śmierdzi strasznie rybami chyba. I zbliżamy się do drugiej strony rzeki. Płyniemy sobie.
Czekaj.
No i dziewczynka patrzy, czy na pewno nagrywamy. Bo wyglądam, jakbym mówiła sama do siebie. Oni chyba nie rozumieją, co to znaczy być influencerem po prostu. Nie? Oni nie wiedzą, co to jest być znanym, wiesz, człowiekiem. A teraz musimy zapłacić panu, nie wiemy ile, więc ogólnie to jest fun, nie?
<laughs> Będzie fajnie.
Dobrze, podążamy za dziewczynkami. Nie wiemy, gdzie iść. Dziewczynki wracają ze szkoły. I one chyba naprawdę...
No myślę, że śledzimy.
Jak ja mam przejść przez to?
No nie.
Haha. I teraz przechodzimy sobie przez wodospad.
To w ogóle tutaj pięknie. A.
Jula, moje konwersy! Dla mnie to jest niesamowite, że ci ludzie żyją w dżungli.
Uuu.
O kurwa! Ja nie mogę wyostrzyć tego filmu, ale musicie mi uwierzyć, że tam jest pająk, który jest wielkości mojej ręki i to luźno, nie?
Takie wiesz, są.
To jest pająk i on je muchę i jest gigantyczny i ja się bawię świetnie. Ale super. Super sprawa, nie? Zobaczyć takie coś i pomyśleć sobie, że zaraz zginiesz, bo to cię zje. Tu już nie ma żartów, tu już jest dziko.
Ticket counter. To tu musimy jakieś tickety kupić?
Chaty. To mam jakiś ticket kupić, żeby tam wejść i żeby mnie zjadło coś? Serio? Jesteśmy w środku niczego. Zobaczymy, jak daleko nam się uda dojść. Jest tak gorąco, że ze mnie się leje. Po prostu pot się ze mnie leje litrami. Jestem cała mokra. Bo wilgotność jest taka, że to jest po prostu masakra. A,
No Natalia, zapraszam.
naprawdę tu? A ciebie najwyżej zje coś pierwszą. Ekstra, ale słyszę ten wodospad, bo jest bardzo głośny. Więc może będzie fajny. A więc to jest ten wodospad.
A jaka... I czemu jestem taka czerwona?
No, to jest akurat genialne pytanie, bo jesteś w chuj czerwona.
Mugą się psikałam. I to idealnie to są placki od mugi.
No to już... Oj, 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 ej, jak ty masz uczulenie na mugę. Ja nie mam nic. Miało być dziko i w ogóle, ale ja się do tego nie nadaję. Ja nie wiem, co są za dźwięki.
Dobra, ja chyba mam dosyć, Natalia.
Nie podobają mi się te dźwięki, wiesz? I czuję, że mnie coś szczypie teraz przez ciebie.
Ja pierdzielę. Co się stało?
Coś mi przebiegło przed nogami. Centralnie pod moją stopą.
Ja pierdolę, ile my szliśmy?
Nie wiem, ale musimy stąd szybko wyjść, bo ja czuję, że mnie wszystko oblazło. I jak stąd wyjdziemy, to musimy się dokładnie obejrzeć. Ja absolutnie nie idę nigdy więcej do dżungli. Jakbym wpadła na taki pomysł, to bardzo proszę mi powiedzieć, że upadłam na łeb. Tak wyglądają domki tutaj gdzieś w dżungli i tam jest pranie na dachu i pani chyba ze swojego balkonu wchodzi i zbiera pranie. Takim przejazd taką łódką kosztuje 500 rupii, więc to jest jakieś 7 zł. Za nas dwie w sensie. W jedną stronę. Nie tak źle. Co prawda dla lokalsów to jest 10, dla nas jest 500, więc przebitka jest taka <laughs> trochę...
Nie no, dla nas 250.
O, przepraszam, dla nas jest 250, więc przebitka jest 25-krotna, ale... Who cares, nie?
Pan robi pranie w rzece.
Się wydaje, że on wiadro myje.
Ale coś białego tam jest.
Też. No i się cieszymy, jak nas.
Jedziemy z jakiejś miejscowości, jesteśmy na jakimś targu i czujemy się, jakbyśmy były królowymi, bo wszyscy na nas patrzą i od razu kiwają i się uśmiechają. Nic od nas nie chcą, po prostu są strasznie mili, bardzo mili, bo Sri Lankczycy ogólnie są przemili. Ale to jest takie śmieszne, my sobie tak jedziemy, machamy do nich.
Nie, nie, nie!
Tuk-tuk Juli się chciał wjebać przed nią, ale Jula nie daje sobie tak. To jeszcze. O, to jakaś imprezka. Uuu, a to jakiś klubik chyba wjechał.
Jest, ja się pytam, co to jest? Nie stajemy tutaj! Tu nie ma stawania!
No, słyszysz? Autobus ci mówi, nie stoimy.
Zaraz będę na niego trąbić.
Ale...
Aha, on jeszcze tu skręca.
A bo ojej, ojej, teraz uważaj, nie przejedźmy ludzi.
Boże, kochany! O kurwa, jestem pierwsza, Natalia. To nie tak miało być.
<laughs> O Jezu.
Ja w ogóle nie patrzę na ludzi, nie? Jak kogoś potrącę, to nie moja wina. Ja pierdolę, zejdźcie mi z drogi!
Nie, uważaj, bo wejdziesz w nią, serio.
No jak takie święte krowy.
No ja wiem, no bo idą, no niestety, ale musimy się dostosować do tego, jak oni jeżdżą, bo ja normalnie przez chwilę miałam zawał, że przejechaliśmy jej po stopie, tak serio.
Tak?
No, bo ona się coś spojrzała w dół i się obróciła i na mnie spojrzała, ja tylko tak miałam ochotę tą szybę podnieść po cichu. O, dobra. Szybko, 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 szybko. To są szkody, jak idziecie do lasu w długich spodniach, a mimo wszystko coś was wpierdoli takiej wielkości, nawet nie wiem, co to jest do teraz.
Dobra, nie wiem jak mam...
Nie no, to może lepiej nie.
Ale nie wydaje mi się, że to jest dobry pomysł.
Krótki story time. Myślę, że to jest ten czas. Byliśmy sobie dzisiaj w dżungli i jak jechałyśmy sobie samochodem, to nagle stwierdziłam, że mam mokre spodnie. I stwierdziłam, że to jest niemożliwe, żebym miała mokre spodnie, przecież nic nie wylałam sobie na te spodnie. I dotknęłam tego i sprawdziłam i się okazało, że to jest krew. Już dwa razy wycierałam to wszystko, kurwa, i psikałam. I zdążyłam już wpaść w panikę, stwierdzić, że umrę, zacząć szukać wszystkich śmiertelnych chorób na Sri Lance, ale porozmawiałam z panią na recepcji i się okazało, że to jest pijawka, więc po prostu ugryzła mnie pijawka, ale podobno ona jest w ogóle nieszkodliwa i w ogóle jest tylko same dobre medyczne rzeczy. Pan nam dał herbatkę, więc teraz wam powiem, że oprócz tego, że... bo w ogóle zatrzymałyśmy się, bo ja powiedziałam Julii, że ma się zatrzymać teraz, w tej chwili, bo jak poczułam, jak chwyciłam za te spodnie, to wydawało mi się, że tam jest coś takiego bardzo Taki, nie wiem, ślimak albo coś w tym stylu, więc zaczęłam panikować. Jula się zatrzymała na zakręcie i włączyła awaryjne. I jak wsiadłam z powrotem do tego samochodu w samych gaciach, bo jechałam już bez spodni, które się bałam założyć z powrotem, to się okazało, że nie da się odkliknąć awaryjnych, więc jechałyśmy na awaryjnych. Zatrzymałyśmy się, żeby może ten guzik wycisnąć. I pan obok się zatrzymał, bo Sri Lańczycy są bardzo mili i próbował nam pomóc. I pan nam po prostu odpiął wszystkie światła. Także wyobraźcie sobie, że zbliża się już zmrok, jest już tak ciemno na dworze, że no nie jest czarno, ale już jest tak szarowo mocno. A my nie mamy żadnych świateł hamowania, <laughs> nie mamy świateł do przodu w ogóle, żeby cokolwiek widzieć, bo pan nam po prostu wyciągnął światła z wtyczki. Dojechałyśmy ostatecznie i nie mam pojęcia, co ma się zadziać jutro. Ja już powoli nie mam siły z tym samochodem walczyć już trzeci raz. Czy to elektronika, czy to opona, czy to zaraz znowu światła. Ja nawet nie wiem, kto miałby nam to jutro naprawić i jak miałby nam to jutro naprawić. Także fun będzie, wydaje mi się. I wstajemy o 2:00 w nocy, żeby wchodzić na szczyt górski. Też będzie fajnie. A ja się dowiedziałam, że jak pijawki cię ugryzą, to krew ci leci przez na przykład całą noc. Bo one mają jakąś substancję, której nazwy już zapomniałam, która powoduje, że ci krew nie skrzepnie w ogóle. Także mega fan. Zaleję dzisiaj panu krwią łóżko. To jest mój obiad na dzisiaj. Tutaj jest bardzo dobry makaron, naprawdę. Ale do takiego dobrego makaronu w zestawie macie jogurt, ketchup, ciecierzycę z cebulą i o dziwo wrzątek. <laughs> I teraz spróbujcie zrozumieć, co ja mam z tym kurwa zrobić. Bo ja nie wiem. Update jest taki, że tak mi ciekła krew ogólnie, że mi przeciekła krew przed spodnie od piżamy. I Jula zasugerowała, że może oprócz bandaża, w sensie plastra, bo nie mamy bandaża, założyć sobie podpaskę. Przecież jest chłonna. Więc mam teraz podpaskę, ale ponieważ ona się nie trzymała w żaden sposób, to <laughs> musiałam ją przywiązać, uwaga, paskiem do spinania walizki. Takim, wiecie, co spinasz walizkę, żeby się nie rozwaliła w razie czego. Także teraz tutaj, na mojej nodze, tu w tym miejscu jest dokładnie pasek od walizki i jest przypięta podpaska, żeby mi nie przeciekło w nocy. Good job. Podobno przez parę godzin jeszcze ma mi lecieć, ale leci mi tak ciurkiem ta krew, że to jest po prostu szok. Ja w życiu czegoś takiego nie przeżyłam. Boże, to jest szok w ogóle, co się dzieje. I jeszcze się boję o ten samochód jutro, co się stanie. Czy się uda go naprawić, czy nie.
No zobaczymy, zobaczymy. Ja jestem dobrej myśli na razie. Patrzcie, jaki mam ładny ten moskitierkę.
A ty <laughs>
Ja sobie śpię w samej piżamce.
Paria. Ja mam podpaskę, ja ci mogę dać.
Mam już podpaski Ula. A mam wiatraczek, bo umieram z gorąca. A Julia here, proszę bardzo, ma prześcieradłko i jeszcze kocyk w takie piękne różyczki.
I z dala od wiatraka.
I z daleczka z wiatraczka. Jeden zły ruch. I lecisz, nie? Ja już nie mogę, mi nogi odmawiają posłuszeństwa. Kogoś chyba Bóg opuścił po prostu.